Będzie 10. część.
Zaraz.
Idziemy od tej strony. O, do gdzieś strony jest. A ty chodź!
Ej, ej.
Ja właśnie.
18.
18.
50.
A wy już idziecie do domu?
Nie. Ja idę tam z wami.
To za 5 minut 19.
Nasz bliżej. My mamy dalej.
Ja mam tutaj tędy bliżej.
Ej, to gdzie wy mieszkacie?
Ja mam dalej dwa.
Nie, ja mieszkam. Ty wiesz, gdzie ja mieszkam.
No właśnie. A, nie, czekaj.
A, nie.
Wy robicie jak wy nie.
<laughs> No to ja też zapomniałem. <laughs>
No nie, gdzie mieszkasz?
Poczekaj, ja się dowiedzieć. No do tego nie umiem. Zgierska nie. Żeromskiego 52A. O.
Aha. Helm, ale helm daleko.
<laughs> A na ten ma na północnej. On jeszcze dalej.
No ja mam jeszcze dwie ulice dalej.
Coś widzę tu. Stoi, ale zniknęło.
No,
Chodźmy, chodźmy zaraz na piłkę.
Tutaj jest! Tutaj stało na mojej kamerze.
Nie no, ja zaraz chatę na jakimś idzie.
Dlaczego ja znowu ostatni?
Idzie, najbliżej.
Ja nie chcę być ostatni.
Dobra, będę.
Co uciekacie? Nie, nie uciekniemy! Ała! A!
ej, mam dziurę?
Ja nie.
Ech.
Mati telefon nadał. Dobra. Mati? Jezus, to wygląda,
Mati został
Dostałem!
ej, tak ciekawe, że wygląda, jakby ty był jakiś pijany.
ranny.
<laughs> Tak mi się ciągał. Ej, coś tam jest. Dlatego tam idziemy.
Widzę. Teraz idziemy do trzeciego miejsca, nie chcę się znowu nagrywać.
Gdzie są te miejsca?
Tutaj iść. O, to nocy
Jakby, no.
Jaka dziura?
nudności mam.
O ma! Zaraza! Kwarantanna!
O, co się dzieje?
Potwór!
Jestem otworem. Idziemy teraz do trzeciego. Na pole.
Nie, no nie gada. Chodźcie.
A wiecie, czy legenda głosi? Czy tutaj...
Że tam ci sprzedawali
Czy tam w hurtowni straszy?
A, no dobrze, to nara.
O.
Ale nie, na pole idziemy.
Nie, to nara.
A nie zdążyłem, bo już jest wyższa.
Ej, Mati!
18:57. 18:58.
A czekaj, ja jeszcze nagrywam.
Jeszcze 2 minuty zostały.
Ała! Co kur... Ała! <laughs>
Aaaa!
Co się stało?
Poła, jestem ranny!
Ode mnie.
Zostałem ranny!
Ja na bramce stoję i niczego się nie boję.
Dobra, Mati. Dobra, Mati do domu.
Ja jestem King Bruce i Karate King.
Mati, my już idziemy do domu.
Ała! Pomocy! Ja nie chcę mi to wyciągnąć. Hera. To jest koniec części drugiej i pierwszej.
Mhm.
I koniec tych 10. odcinków, już mam dość. To chwilowe. Pa widzowie!
Jezus Maria.